Ocieramy skórkę z limonki. Następnie ją rolujemy, rozkrawamy i wyciskamy sok. Śledzie odsączamy z zalewy octowej. Delikatnie oddzielamy od skórki, po czym kroimy w drobną kostkę. To samo robimy z obraną połówką jabłka. Do śledzi dodajemy pokrojone w kostkę jabłko, czerwoną cebulę, marchewkę, dodajemy świeżo starty imbir, posiekaną kolendrę, skórkę z limonki, curry. Zalewamy sokiem z limonki, pozostawiając około łyżeczki do posmarowania jabłka. Dolewamy oliwę. Doprawiamy wedle uznania solą i pieprzem. Wszystko dokładnie łączymy ze sobą i odstawiamy na jakąś godzinę do lodówki. Z jabłka wycinamy gniazdo nasienne. Kroimy w około pół centymetrowej szerokości plastry, które zaraz skrapiamy pozostałym sokiem z limonki. Na talerzu układamy plaster jabłka. Układamy warstwę tatara.
Kolejny plaster jabłka i warstwa tatara. Trzeci, ostatni plaster jabłka i ostatnia warstwa tatara. Jeszcze plasterek limonki i gotowe! Smacznego!